Dzisiejszy kościół stacyjny w Rzymie to kościół Matki Bożej na Zatybrzu. Z tym kościołem związana jest przepiękna legenda, że na trzydzieści osiem lat przed narodzeniem naszego Pana Jezusa Chrystusa z ziemi wytrysnęła oliwa, która płynęła w tym miejscu przez cały rok, jako zapowiedź przyjścia naszego Pana Jezusa Chrystusa, który będzie namaszczony przez Boga Ojca, przyjdzie po to, aby zbawić swój lud, przyjdzie po to, aby rozbić pośród nas swój namiot. To jest także miejsce związane z męczeństwem świętego Kaliksta, który w roku dwieście dwudziestym drugim poniósł śmierć męczeńską, został wyrzucony ze swojego mieszkania znajdującym się na piętrze i wpadł do studni i w ten sposób stracił życie. Ale jest to bazylika, którą wybudował w tej obecnej formie papież Innocenty drugi. To jest papież, który pochodził właśnie z Zatybrza, czyli z miejsca, gdzie gromadzili się żeglarze, kupcy, rzemieślnicy. To była biedna dzielnica, w której także przebywali chrześcijanie i w tym miejscu papież Innocenty drugi postanowił wznieść przepiękną świątynię, która z biegiem lat została upiększana. Ona przechowuje w swoim wnętrzu kolumny, które znajdowały się w jednej ze świątyń pogańskich, ale także przepiękne mozaiki w apsydzie, że w łuku triumfalnym. Na szczególną uwagę zasługuje główna mozaika pokazująca naszą matkę Maryję, siedzącą razem z Chrystusem na jednym tronie. Maryja tutaj pokazana jest jako oblubienica. Jako kto? Jako Kościół, który umiłował nasz Pan i Zbawiciel Jezus Chrystus. Ale także jest przepiękna mozaika pokazująca ludzkie cechy przy porodzie. Otóż widzimy na tej mozaice świętą Annę, która urodziła Najświętszą Maryję Pannę. Widzimy leżącą świętą Annę i widzimy Maryję, która będzie obmywana w wodzie, temperaturę której sprawdza jedna z usługujących. Dla nas Polaków ten kościół jest także bardzo ważny, ponieważ był to kościół tytularny prymasa tysiąclecia kardynała Stefana Wyszyńskiego, ale także w tym kościele został pochowany kardynał Hozjusz, to jest ten, który w Polsce zaprowadzał reformę Soboru Trydenckiego. To on założył pierwsze seminarium, to on sprowadził jezuitów, to on głosił prawdę, aby Kościół na nowo odzyskał blask, który z biegiem czasu został przyciemniony wskutek różnych wydarzeń. To był bardzo trudny czas dla Kościoła, podziały, reformacja.